Witajcie w Siam Park! Podobno to najlepszy park wodny na świecie. Ale czy na pewno? Sami się dzisiaj dowiemy.
Siam Park to wielki park wodny znajdujący się w Costa Adeje na południu Teneryfy. Jeśli będziecie w jednym z trzech miast turystycznych południowej Teneryfy, Costa Adeje, Playa de las Americas czy Los Cristianos, to do Siam Parku będziecie mieli bardzo blisko, nawet spacerkiem.
Siam Park obejmuje tajską tematyką wszystkie swoje zjeżdżalnie, restauracje i budynki.
Na powierzchni aż 18,5 hektara znajdziecie ogrody, zjeżdżalnie, restauracje, wielki basen z plażą i mnóstwo innych atrakcji. Budowa Siam Parku rozpoczęła się w 2004 roku i kosztowała aż 52 miliony euro. Pierwotnie planowano otwarcie w maju 2007 roku, ale nie obyło się bez kilku problemów w czasie budowy. I ostatecznie został on otwarty dla publiczności 15 września 2008 roku.
25 budynków wybudowano w stylu tajskim. To największa taka kolekcja poza Tajlandią.
Projektant parku Christoph Kiesling otrzymał pozwolenie od tajskiej rodziny królewskiej na użycie nazwy i tematyki parku. Jednak aby uszanować rodzinę królewską, nie skopiował pałaców królewskich, świątyń ani posągów Buddy w parku. W otwarciu Siam Parku uczestniczyła księżniczka Tajlandii Maha Chakri Sirindhorn. Głównym właścicielem jest Loro Park, zarządzany przez Wolfganga Kieslinga i jego syna Christopha.
Roślinność parku jest zachwycająca.
Park jest zbudowany na wzgórzu, co pozwala zjeżdżalniom podążać za ukształtowaniem terenu, stąd brakiem widocznej konstrukcji podporowej, obecnej w większości zjeżdżalni wodnych w innych parkach. Plany parku obejmowały początkowo również budowę kolejki górskiej, ale ostatecznie zdecydowano się skupić na budowie parku wodnego.
To jest największy basen w Siam Parku. Nazywa się Siam Beach i jest tu jasny piasek i ogromne fale.
Ale fajne! Basen ze sztucznymi falami został wyprodukowany przez Murphy's Waves Ltd. W Szkocji. Jego fale o wysokości 3,3 metra są najwyższe spośród wszystkich basenów ze sztucznymi falami na świecie. W całym parku woda jest podgrzewana do 25 stopni Celsjusza. A właściciel żartuje, że to jest największy park wodny klimatyzowany pod gołym niebem na całym świecie. Aby oszczędzać wodę na Teneryfie, Siam Park ma zakład odsalania, który odsala 700 metrów sześciennych wody morskiej dziennie. Po wykorzystaniu wody w przejażdżkach park poddaje ją recyklingowi, wykorzystując ją do podlewania roślin w parku. Ponadto Siam Park ma pierwszą na Wyspach Kanaryjskich instalację do produkcji gazu. Tower of Power to najszybsza i najstraszniejsza zjeżdżalnia w tym parku. To 28-metrowa zjeżdżalnia, na której można osiągnąć prędkość do 80 km na godzinę. Na końcu zjeżdżalni przejeżdża się przez gigantyczne akwarium, gdzie żyją płaszczki i ryby drapieżne. Tower of Power, tak samo jak wygląda strasznie, jest straszna! Mai Tai River, idę spróbować! Kolejna atrakcja, Lost City. To typowa atrakcja dla rodzin z dziećmi. Zaginione miasto zbudowane jest z licznych wież, mostów, sieci, kaskad i 15 zjeżdżalni wodnych.
Haha, małpa ich oblała! Ta atrakcja nazywa się Jungle Snakes i wygląda naprawdę ciekawie. Na tej zjeżdżalni, co ja byłem, było naprawdę ciemno i totalnie nic nie widziałem cały czas, tylko kiedy już byłem na końcu. No, mogło być lepiej. Właściciel parku jest tym samym człowiekiem, który posiada Loro Park. Dla dzieci na Coco Beach jest basen z mniejszymi falami.
Dla młodszych gości park oferuje Sawasdee, specjalną strefę zaprojektowaną specjalnie dla dzieci. Ta część parku odtwarza niektóre atrakcje większego parku w mniejszym formacie, dostosowanym do wieku, pozwalając dzieciom cieszyć się zabawą wodną w nadzorowanym tematycznym otoczeniu.
Jest tu nawet kawałek lasu tropikalnego. W Siam Parku można zjeść tajskie jedzenie i nawet nie jest tak drogo. W miarę to jest dobre.
Cały Siam Park jest podzielony na trzy strefy atrakcji. Relaks z 6 atrakcjami, Family, gdzie jest 8 atrakcji oraz najbardziej ekstremalna strefa Adrenalin z 8 mocnymi zjeżdżalniami. W każdej strefie znajdziecie coś dla siebie.
Obok Siam Parku jest Siam Mall, centrum handlowe. Spędziłem w Siam Parku 7 godzin i muszę przyznać, zjeżdżalnie są super i różnorodne, ale niestety jest tu strasznie dużo ludzi i są strasznie długie kolejki na większość atrakcji. I nie wiem, czy to jest najlepszy park wodny na świecie, ale na pewno najludniejszy. Siam Parkowi daję ocenę 6 na 10.